Anna Siemińska razem z nami. Dzień dobry, animatorka.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Aniu, najdroższy kalendarz adwentowy, jaki wydrapaliśmy w internecie ostatnich lat, kosztował sto dwanaście tysięcy dolarów.
Bardzo dużo.
I pochodził od Tiffany'ego. E, my chcielibyśmy mieć taki bardziej kalendarz, taki, który będzie bezcenny, bo zrobimy go sami.
Tak.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Tak, zdecydowanie ta praca wspólna z dzieciakami to jest coś tak naprawdę bezcennego.
Damian, ja rozumiem, że możesz zrobić sam kalendarz, ale ka- do każdego kalen- do każdego okienka pierścionek dla żony wsadzić, to też nie jest, wiesz, zły pomysł.
Nie no, ja ją kocham, ale też no bez przesady, nie?
<laughs> Rozumiem.
<laughs> Dobra.
Bez przesady dla twojego portfela.
Ta, ten kalendarz, który tutaj, Aniu, przygotowałaś, jest przepiękny.
Tak.
Z czego on jest zrobiony, powiedz?
On jest, słuchajcie, zrobiony tylko i wyłącznie z papieru i dodatkowo z serwetki i naklejek.
Chcesz powiedzieć, że z tej rolki do papieru, która zostaje?
Nie, można, ale ja niestety nie miałam czasu na to, żeby zebrać aż dwadzieścia.
Okej. Okej, ale może być, tak? Myślałam, że to są właśnie te, te, te wiesz, kartoniki.
Może być. Może być, może być, ale słuchajcie, jeżeli nie macie, to bierzemy po prostu jakikolwiek troszeczkę sztywniejszy papier,
Mhm.
Aha.
karton, zwijamy, rolujemy i mamy roleczkę. To jest akurat gigantyczna, więc na duże prezenty do środka, ale możą, mogą być też zrobione mniejsze.
Okej.
I takie po prostu przyklejamy.
Znaczy mi by było szkoda takiego papieru, powiem ci, że te rolki można zbierać faktycznie.
Można,
Mhm.
Ale, ale ładnie to wygląda, przepięknie
można, zgadza się.
Bardzo ładnie.
to wygląda i do każdej takiej, takiego rulonika wrzucić coś.
I potem serwetkę na, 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 na zakończenie z gumeczką.
Dokładnie tak, serwetkę czy chusteczkę tak naprawdę tutaj totalnie tylko wyobraźnia nas ogranicza, co możemy położyć na wierzch, jak to przyozdobić, bo to jest taki szkielet,
Mhm.
Mhm.
gdzie możemy dodatkowo jeszcze różne rzeczy też dołożyć, prawda?
I sami rysujemy takie nalepki, później to naklejamy, dzieciaki szukają i do środka wrzucamy jakieś łakocie albo małe prezenty.
No właśnie, a propos tych rzeczy, które mogą być w środku. Nie tylko słodycze, ale mogą być różne na przykład zadania, mogą
Mhm.
Albo intencje, albo dobre
być też rzeczy kreatywne.
O!
słowo.
Dokładnie tak, więc nie tylko słodycze, ale mamy tutaj, zobaczcie, jest kuferek z różnymi e, właśnie takimi małymi gadżetami i dodatkowo właśnie różne też
Mhm.
Zobacz, Damianku.
e, miłe słowa albo
Co masz?
Zrób coś miłego dla siebie.
zadania. Tak,
Oglądajcie Dzień Dobry T V N przynajmniej do jedenastej trzydzieści.
O, albo na przykład zrób w swoim pokoju bazę z koców i poduszek. Ale super!
Złap na język, języku płatek śniegu, to raczej nie w, mia- w mieście tutaj.
Je, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, ale na przykład zaśpiewaj kolendę.
tak jest.
Bardzo fajne zadania.
Zrób aniołka na śniegu. No wiele z tych się może nie udać po prostu.
Po...
No to już tutaj muszą rodzice troszeczkę kontrolować i dostosować do
<laughs> Dostosować do pogody.
Tak, ale su super pomysł, super pomysł z takimi zadaniami, żeby wrzucać do, do środka.
pogody. Tak.
To jak jeszcze możemy kalendarze takie adwentowe zrobić? Z czego?
Słuchajcie, mamy mnóstwo gotowych już propozycji, więc jeżeli ktoś nie ma, nie czuje ym, umiejętności takich manualnych, żeby samemu coś skleić albo żeby po prostu nie ma na to czasu, to jak najbardziej możecie też zakupić sobie już takie coś gotowego.
Mhm.
One już mają kieszonki, więc wystarczy właśnie włożyć tam jakiś gadżet, jakiś właśnie łakoć, czy jakąś intencję dobrą, bądź zadanie i już mamy gotową, e, gotową tutaj bazę do przywieszenia. Możemy też wziąć jakiś patyk z parku czy z lasu, przyczepić do niego e, sznureczki i tak naprawdę
Mhm.
O, właśnie.
Wow, fantastyczny pomysł.
właśnie to jest taką drabinką i od samego dołu zaczynamy od jedyneczki. Tutaj już też, zobaczcie, przygotowałam.
Może ci pomogę, co?
Możesz podtrzymać, proszę,
Powiedz mi, czy takie
Ja będę, świetnie
Damian.
można kupić łatwo, czy robiłaś sama te, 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 te,
trzymam.
Te akurat kupiłam, ale zobaczcie, to nie muszą być takie też pudełeczka.
te, te torebeczki? Mhm. Mogą być torebeczki.
Mogą być to po prostu koperty. Ja już też celowo przyczepiłam sobie tutaj jakąś suszoną cytrynę, ale znowu, jeżeli nie mamy, możemy to zrobić z papieru, prawda?
Ty. Aha.
To naprawdę nie jest żaden problem. Także przyczepiamy tutaj sobie od...
Aniu, wieszaj, bo mi ręka drętwieje.
No dobrze, to tutaj już wieszamy we dwie. Wieszamy we dwie.
Dobrze. O, pro, ale to ładnie wygląda. Zobacz, jak ja to, to, to są proste rzeczy, tylko że widzisz, ty tutaj te e, kijki nawiercałaś, nie?
Tak.
A
Tak, dokładnie, ale mogą być też owinięte, nie muszą być, można też klejem na gorąco, słuchajcie, klej na gorąco załatwia absolutnie wszystko i też, żeby było jeszcze
można owinąć, no właśnie.
Daj, pomogę ci.
ciekawiej, mamy różnego rodzaju drewniane rzeczy, elementy, tak, proszę
Możesz coś zawiesić.
Co wieszamy?
bardzo, możesz zawiesić domek, możesz zawiesić kopertę, co sobie życzysz.
Można też tutaj z boku, prawda?
A kopertę, jak mogę
Na...
No to bardzo proszę, tak, tak,
wybrać, to, to jednak kopertę, wiadomo.
To może być droższy kalendarz adwentowy.
bardzo proszę. I zobaczcie, przyczepiamy dosłownie jakiś malutki element drewniany i już dodatkowo też y, buduje ciekawszą kompozycję, prawda?
Dobra.
Więc tutaj możemy wykorzystywać
No piękna rzecz.
Super.
różne rzeczy.
E, bardzo ładna. Tutaj e, co mamy? Możemy już Paula odłożyć chyba.
Tak, ten to jest ten sam, ale
To jest chyba to, to samo?
Mhm.
słuchajcie, y, chcę pokazać wam to, że możemy wykorzystać niekoniecznie właśnie, jeżeli nie mamy aż tyle czasu, żeby samodzielnie robić i kleić te roleczki, to zobaczcie, mam małe kubeczki, które po prostu wystarczy właśnie klejem na gorąco sobie wkleić, więc jeżeli chcecie, to mam
Chcesz pokazać nam, jak to wykonać, tak? Zwierać te rulony. Mhm.
No i
Tylko w ten
tutaj dla was
chcemy.
mały kubeczek mało się zmieści.
przygotowane.
Może weźmy duże.
<laughs> I co tutaj na...
<laughs> Myślę sobie, wiesz, pod kątem dziecka.
Dokładnie.
Ale na tym, tak?
Tak, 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 po ranciku sobie kleimy.
Mhm. O, o.
Troszkę wyszło.
No nie, to nie ma problemu.
Nie ma problemu, tak?
Tak, bo to zaraz zaschnie, więc ostrożnie, żebyś tylko dłoni nie poparzył.
Nie każcie nam robić takich rzeczy przed ósmą rano, prawda, Damian?
No, szczególnie, że ręka drży, ale to ze względu na brak magnezu. <laughs> Żeby nie było.
Oczywiście.
I słuchaj, wklejasz sobie tutaj jedno pomiędzy.
Jestem. Tutaj, dobrze?
Tak, wspaniale.
Czy dobrze zauważyłam tu kawałek papieru, który tam właśnie będzie użyty?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Więc dajmy dosłownie pięć sekund, żeby to się tutaj przy, e, przyczepiło, przykleiło.
Dobra. Mhm.
I już możesz, proszę, Paulina.
Mhm. I wycinasz, po prostu to jest serwetka.
Nie, y, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
I tutaj gumka chyba, nie? Masz gumkę?
I tylko zaczepiasz gumeczką, dokładnie tak, mamy to.
Mam.
Ej, ale super pomysł z tym kartonem, no. Jak to ładnie wygląda, jak taka mała szopka.
Mhm. No dobrze, jest.
Udało się.
Udało się.
Cudownie. No i tak naprawdę brakuje nam tylko i wyłącznie naklejki, ale ja już mam przygotowane, żebyście nie musieli pisać. Mamy dwadzieścia trzy.
O, trochę mi się kleił.
Bardzo proszę, przyczepiaj.
I już mamy dwudziesty trzeci dzień gotowy, tylko jeszcze ewentualnie jednego.
Czyli Wigilia Wigilii.
Dokładnie i tak naprawdę zobaczcie.
Wtedy mamy dyżur, już teraz zapraszamy.
Tak, i słuchajcie, mam dla was ostatnie zadanie.
Tak.
Po prawej mojej stronie i waszej są literki.
Mhm.
Mhm.
Musicie ułożyć swoje imiona. Czas start, kto pierwszy.
O rety.
A, ale tam są też podpuchy.
Podpuchy?
Podpuchy.
Pokaż. D, M, I, I, A,
Ty masz krótsze.
I jedno A jest takie trochę inne.
A,
Jest.
O, dobrze, dobrze, że znalazłaś.
M, I, A, N. Proszę.
No.
Cudownie. I zobaczcie, wcale to nie musi być koniec. Możemy na przykład na którejś ściance nakleić klejem na gorąco imię dziecka. I już wiadomo, że to jest kalendarz konkretnego dzieciaka, prawda?
Nazwijcie Paulina i Damian, będzie wam łatwiej, pożyczymy.
Wspaniały pomysł, Aniu, bardzo ci dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki śliczne.
Jakoś tak milej się zrobiło. Wydaje mi się, że sezon na świąteczne swetry został właśnie oficjalnie otwarty.
Oczywiście.
I kolczyki.
Piękne kolczyki.
Tak, i kolczyki.
Bardzo...
Teraz tylko brakuje nam śniegu i tej beztroski. No ale dobrze.
Żeby można było łapać na język.
Tak.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.